Dzisiaj posadzimy sobie najprostsze z najprostszych ziół, które każdy może uprawiać na swoim parapecie, na swoim balkonie. Będzie to bazylia. Generalnie uważa się, że uprawa ziół, uprawa roślin jest dość skomplikowana. Jest to bardzo proste i tak naprawdę inwestując 4 zł w markecie możecie sobie nabyć taką bazylię i tak jak ja uprawiać ją przez 2 lata na własnym oknie. Jak do tego się zabrać? Znowu to jest banalnie proste. Potrzebujemy zwykłą doniczkę. Potrzebujemy trochę kamieni, żwiru, keramzytu na drenaż. Keramzyt to jest takie kruszywo ceramiczne, bardzo lekkie, które można kupić w markecie. Takie malutkie kamyczki wytwarzane taką metodą trochę jak cegła. To jest bardzo lekkie, ale bardzo się fajnie nadaje na drenaż. Po co nam drenaż? Potrzebujemy trzy rzeczy. Potrzebujemy kamienie na drenaż, potrzebujemy ziemię ogrodniczą, którą znowu możemy kupić w każdym sklepie, w każdym centrum ogrodniczym. Najprostsze może być też torf odkwaszony. Byle nie było to kwaśne. pH musi mieć powyżej 5,5, bo zioła zbyt kwaśnego podłoża nie lubią. No i ostatnia sprawa, trochę piasku, zwykłego piasku, który znowu możemy ukopać sobie, jeżeli ktoś ma taką możliwość normalnie w naturze, a możemy również piasek kupić. Piasek można w małych takich woreczkach, mniejszych, większych, również nabyć w sprzedaży. Więc potrzebujemy takie trzy rzeczy. I teraz po kolei. Po co jest drenaż? Drenaż jest nam potrzebny po to, żeby woda nie stała w doniczce. Każdą roślinę, jaką będziemy sadzić, czy to będzie zioło, czy to będzie roślina domowa, czy to będzie tak naprawdę coś, co będziemy uprawiali w pojemniku w jakiejkolwiek formie na zewnątrz, potrzebuje drenażu. Po to, żeby woda nie stała w doniczce. To jest podstawowy problem, jeden z podstawowych problemów uprawy roślin w pojemnikach to jest stagnowanie wody. Czyli po prostu to, że ta woda nam nie odpływa, następuje zawilgocenie, gnicie, rozwój pleśni, grzybów i tak dalej. Oczywiście konieczne jest to, aby doniczka w podłożu posiadała dziurkę. Jeżeli za dużo podlejemy na przykład, za dużo nam się naleje albo roślina nie wykorzysta wszystkiego, to ta woda sobie do podstawki odpłynie. I teraz tak, na dno naszego pojemniczka nakładamy coś, co może być drenaż. To nie może być, ten drenaż nie może być zbyt drobny. Nie może być to jakiś żwirek, drobne, drobne kamyczki. Ważne, żeby były takie, powstawały przerwy między kamykami, które tutaj widać, bo właśnie dzięki temu ta woda ucieka sobie z ziemi do samego spodu doniczki. Łatwo jest jej spływać. Te przerwy właśnie tworzą takie miejsce na wodę. Więc ja sobie parę, mam taką nie za dużą doniczkę, ja sobie parę Wybiorę kamyczków. Wybieram mniejsze, natomiast jak mówię, żaden żwir, żadna taka drobnica to nie może być. Żwirką dla kota mówimy nie. To jest mniej więcej, zależy od doniczki, to musi być jakaś mniej więcej powiedzmy no 1/5 doniczki, tak? Musi tego żwirku, no na spodzie musi się znaleźć garstka tych kamieni, tak żeby całe dno było pokryte na jakąś tam powiedzmy wysokość, no 1/5 doniczki, no tak plus minus. Uprawa to roślin to nie jest apteka, czego się nie należy bać. To jest droga pewnych eksperymentów, nabierania doświadczenia metodą taką empiryczną, tak? Czyli robimy sobie coś i na tej podstawie dopiero tak naprawdę nabywamy wiedzę, sprawdzamy, jak to u nas idzie, bo też musicie wiedzieć, że każda roślina tak naprawdę też do takich warunków w danym miejscu musi się przyzwyczaić. I też jest tak, że nie zawsze wszędzie każda roślina, jak to się mówi, pójdzie, tak? Może być tak, no taka bazylia, którą my sobie dzisiaj sadzimy, że ona w 100 domach będzie rosła bardzo dobrze, czy na 100 tarasach, natomiast na 101 nie przypasuje jej coś, to jest żywy organizm, tak? I za tak zwane Chiny ludowe ona nam nie wyrośnie. Dobra, ale wracajmy do bazylii. Sadzimy ją. Mamy zrobiony drenaż. Teraz będziemy robić podłoże. Ja pomieszam, ponieważ zioła lubią, żeby było podłoże przepuszczalne, ja pomieszam troszeczkę ziemi ogrodniczej, pomieszam tą ziemię z piaskiem. I znowu nie potrzeba żadnych wielkich sprzętów. Ja posługuję się łopatką mojej córki. Nałożę sobie w tym celu, ponieważ będę mieszać to rączką, moje śliczne nowe rękawiczki. Każda pani sobie może sobie urozmaicić pracę w ogródku za pomocą takich rękawiczek. Oczywiście można też bardziej fachowe. Ja mam takie w wersji perfekcyjna pani domu. W każdym bądź razie, dobra, bierzemy sobie zwykłą łopatką. Oczywiście można użyć sprzętów bardziej profesjonalnych, skręcić tutaj tysiące różnych opcji, ale bez przesady. Ja jako dziecko posługiwałam się do takich celów łyżką, taką zwykłą, stołową, do zupy. Co ciekawe, w tak zwanym PRL-u to było bardzo popularne narzędzie ogrodnicze. Łyżką się robiło dużo. Dobra, słuchajcie. Ja myślę, pamiętajcie o tym, że musimy zostawić miejsce na ziemię, której rośnie nasza roślina. Więc troszeczkę ja za dużo dałam, troszkę sobie odsypię, bo to trzeba też sprawdzić. Dobrze by było tą roślinkę przymierzyć i troszeczkę piasku. Mniej więcej tak 1 do 3 ziemię z piaskiem. Trochę tego, wiecie, to też zależy. Oczywiście żadnej glinie nie możemy tego posadzić. Zwykła ziemia ogrodnicza, możemy jej trochę pomóc. Możemy to oczywiście przemieszać poza doniczką. Ja to robię w tej chwili na żywym organizmie. Nie musicie na stole w jadalni, nie musicie na stole w kuchni. Te rękawiczki się piorą. To są specjalne rękawiczki, które można uprać, więc nie ma żalu. Może ja po prostu wyjmę tak. Roślinkę łapiemy za Łepek i wyjmujemy. Zwykłe, najzwyklejsze zioło. Ono, uwaga, jakie kupimy, jest piękne. Te wszystkie zioła, zwłaszcza wiosną, są po prostu pędzone. To są z upraw takich sterowanych tak zwanych, pochodzą te zioła, więc one oczywiście będą bardzo ładne na potrzeby sprzedaży przygotowane. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy my sobie to zioło, ja mówię, ja dokładnie z takiej roślinki kupionej za 4 zł w markecie, już drugi rok uprawiam bazylię na moim parapecie. Bazylia to jest akurat taka roślina, która nie może zimować na dworzu i tak naprawdę w takiej uprawie ogrodowej jest uważana jako roślina jednoroczna, więc co roku musimy sobie świeżą kupić. Natomiast ona bardzo fajnie się przechowuje na parapecie kuchennym, salonowym, no jakim tam chcecie, w każdym bądź razie na parapecie. Ona nawet nie musi mieć, tak jak wszystkie zioła się mówi, że lubią słońce, lubią warunki takie suche, słoneczne, południowe parapety, południowe wystawy. Bazylia tego nie musi mieć. Ja na przykład uprawiam na północnym parapecie, totalnie północna strona, bo od tej strony jest moja kuchnia. I taką bazylię mam. Oczywiście im więcej słońca, zioła są bardziej aromatyczne, ładniej wybarwione, ładniej, lepiej też smakują, tak? Natomiast oczywiście im więcej cienia, im te warunki no, gorsze dla nich, tym one tracą tych wartości swoich. Natomiast absolutnie nadają się nadal do dalszej, do spożycia, do uprawy, do zabawy nimi. Słuchajcie, wyjmujemy z pojemnika. Tadam. Klocek. No, klocka to my nie chcemy. Słuchajcie, delikatnie rozrywamy bryłę korzeniową. Delikatnie, nie możemy jej porwać, ale trochę te korzenie musimy rozluźnić, żeby one lepiej rosły.
O, to tego nie wiedziałam.
Tak, zawsze. No jak są przerośnięte, zwłaszcza przerośnięte, tutaj trochę palec wkładamy, trochę uciskamy, wiecie, żeby to nie było za mocno. Wkładamy do doniczki. Akurat mnie się udało spasować moją bazylię. I ja ją teraz delikatnie te przerwy, które zostały tutaj, bo tutaj mogę sobie jeszcze palec włożyć, ja już sobie zwykłą ziemią ogrodniczą upcham, żeby ta bazylia rosła nam stabilnie. I po prostu z każdej strony po kawałku. I teraz tak, nie z jednej strony upychamy najpierw, a potem z drugiej strony, bo ta bazylia, bo każda roślina, to nie tylko tam bazylia, będzie rosła krzywo. Stopniowo z każdej strony dodajemy roślince podłoża, żeby ona się prosto trzymała. Trzymamy też koleżankę za listki i Słuchajcie, dosypujemy też nie za dużo. Uwaga, teraz tak, nie możemy posadzić, musimy roślinę posadzić tak, na takiej samej głębokości, na jakiej rosła, tak powiem, oryginalnie. My nie możemy zasypać jej nasad łodyg, tak? Czyli miejsca, w którym jakby no, łodyga wyrasta z tego matecznego, z tego podłoża, w którym żeśmy ją kupili, tak? Więc ważne jest, żeby na tej samej głębokości rosła roślina w doniczce, w gruncie, gdziekolwiek, co rośnie, jakby żeby rosła na tej samej głębokości po posadzeniu, jak w momencie, kiedy ją kupiliśmy w sklepie. I w tym momencie nasza bazylia wygląda w ten sposób. My możemy ją oczywiście delikatnie uformować, bo w ogóle uprawa bazylii. Bazylia to jest taka roślina, która ma tendencję do drewnienia i takiego wyciągania się. Jeżeli my zaczniemy ją użytkować w ten sposób, że będziemy uszczykiwali listki od spodu, żeby tylko nie urwać tych kocionków na górze, bo ona ładnie rosła, to jest droga donikąd, bo bazylię trzeba właśnie uszczykiwać od góry, żeby ona się rozgałęziała i żeby nie drewniała. To jest bardzo ważne, bo w momencie, jeżeli my, czyli po prostu jak używamy ją do kuchni, musimy ją od góry sobie zużywać, bo wtedy jeżeli urwiemy te wierzchołki wzrostu, to tu wyrosną nowe młode pędy. I dzięki temu nasza bazylia będzie cały czas młoda i rozkrzewiona. Oczywiście to też zależy od tego, jakby, no, jak będziemy ją tam traktowali, jak ona się u nas poczuje. Natomiast na pewno nie należy bazylii pozwolić zdrewnieć i tak się wyciągnąć mocno, bo ona zestarzeć się. Czyli ciągle musimy stymulować rozwój nowych pędów i to rozgałęzianie się. Dzięki temu będziemy mieli dużo liści, ładny pokrój, rozkrzewioną roślinę i co najważniejsze, te młode liście mają najlepsze walory smakowe, tak, więc będziemy mogli ciągle z tego korzystać. Jeżeli przyniesiemy taką, ja już sobie zdejmę te rękawiczki, jeżeli piękne, które teraz mogę wrzucić do pralki i uprać. Jeżeli przynosimy, słuchajcie, więc teraz wszystko zależy od tego, czy nasze podłoże, którym żeśmy sadzili, jaką ma wilgotność i jaką wilgotność była, jaką miała roślina, tak? Bo w momencie, kiedy ją przyniesiemy ze sklepu i ona jest ociekająca wodą, bo ją panowie z obsługi sklepu po prostu zalali wodą na potrzeby ekspozycji, no to wiadomo, że jeżeli cieknie woda z doniczki, to nie podlewamy. W momencie, jeżeli nasze podłoże było w miarę suche, daliśmy tutaj dużo piasku, jeżeli bryła była przesuszona, to warto podlać. Ja akurat tutaj troszeczkę tylko podleję, bo ta roślinka miała dość mokrą bryłę korzeniową. Teraz tak, ważne jest jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o podlewanie i sadzenie. Jeżeli może się tak zdarzyć, że kupimy, w ogóle jak kupujemy roślinę, to warto zobaczyć, czy ta bryła, w której ona rośnie, jest wilgotna, bo jeżeli jest przesuszona, będziemy mieli problem z wysadzeniem. Tego, co widzieliście, co ja zrobiłam, podniosłam roślinę, rozdzieliłam bryłę korzeniową z dużą łatwością rękami, nie zrobiłabym w przypadku, gdyby ta bryła była przesuszona, bo by się to nie dało, ja bym ją połamała i porwała, tak? Także trzeba najlepiej kupić wilgotną, a jeżeli nam się zdarzy, no nie wiem, kupimy, dostaniemy, mamy już suchą bryłę korzeniową, to warto ją po prostu wcześniej podlać przed sadzeniem jakieś tam, nie wiem, 2-3 godziny, żeby ta woda tam Naszła. Te doniczuszki, w których kupujemy, te gotowe, mają też dziurki, możemy po prostu wstawić do naczynia z wodą, żeby podciągnęło wodę, żeby ta bryła dosyć... Ona nie może być mokra, ona musi być wilgotna, bo jak mokra, to wyjmiemy kupę błota, też nie o to nam chodzi, tak? Musimy wyważyć, czyli nie zalewamy tego wodą, ale delikatnie podlewamy, żeby po prostu mieć taką wilgoć podłoża. No i tyle, słuchajcie, stawiam na parapecie kuchennym, możemy ją tutaj oczywiście ładnie obkurzyć, obmyć i zrobić, żeby wyglądała ślicznie. Stawiamy podstawkę pod spód, bo pamiętamy, że mamy dziurkę w doniczce i jedziemy. I w zasadzie możemy się cieszyć naszą bazylią. W późniejszych latach, na początku nie należy jej nawozić. Nawożenie, ona jest tak mocno spompowana tymi nawozami, przygotowana na potrzeby sprzedaży, więc ona jest naprawdę tutaj zasilona absolutnie aż w nadmiarze, więc my jej musimy dać trochę odpocząć, ochłonąć i myślę, że jakoś tam po pierwszych tam kilku miesiącach możemy zacząć ją w takich sezonach wiosennych nawozić jakimiś najlepiej nawozami organicznymi. Natomiast istotna też jest rzecz, że taką bazylię uprawianą w domu, jeżeli już jesteśmy przy temacie bazylii, to jest najprostsze w ogóle w uprawie zioło, jedno z najprostszych ziół. Taka bazylia potrzebuje, przynajmniej tak mówi teoria, takiego okresu zimowego spoczynku. My trochę musimy bazylii, zresztą każdej takiej roślinie, która jest z takiego klimatu no nie naszego, tak, i my ją, która rośnie u nas w domu ma cały czas stałą temperaturę, stałe światło, stałe nawilgotnienie. My musimy takiej bazylii zrobić trochę zimy. Więc teoria mówi, aby taką roślinę przenieść do chłodniejszego pomieszczenia, widnego, tak, zasymulować tą zimę, troszeczkę ograniczyć jej podlewanie. Natomiast ja w praktyce powiem Wam, że moją bazylię uprawiam 12 miesięcy na parapecie kuchennym i nigdzie nie wędruję. I korzystam z niej przez 12 miesięcy. Ona mniej więcej wygląda tak samo. Więc moja praktyka pokazuje, że to zimowanie nie jest jakimś koniecznym do jej życia warunkiem, natomiast tak mówi przynajmniej teoria. Ostatnia sprawa to doniczki na zioła. Możemy oczywiście wsadzić sobie w każdy pojemnik, jaki mamy w domu. Ważne, żeby miał dziurę, nawet możemy zrobić dziurę w samym dnie. Natomiast możemy sobie również bardzo prostą metodą, z użyciem obecnie bardzo modnej farby tablicowej, przygotować oryginalne doniczki, które będziemy sobie mogli podpisać. Możemy sobie zrobić doniczki, które będą miały wzorek narysowany farbą i na nim zwykłą kredą będziemy mogli, zależnie od tego, co wsadzimy, taką nazwę rośliny wpisać, albo po prostu najprostsza wersja z możliwych. Doniczkę, podstawę malujemy sobie na czarno.
Oczywiście farbą tablicową i nazwę zioła. Można trochę poćwiczyć charakter pisma. Mój charakter jest taki mało spektakularny, ale oczywiście można go poćwiczyć i w ten sposób sobie doniczki przygotować. I nasze zioło również będzie w takiej doniczce wyglądało bardzo estetycznie. Tutaj te gwiazdki pewnie wszystkich zastanowiły, jak są zrobione. Więc te gwiazdki są zrobione bardzo prosto. Są wycięte gwiazdki z jakiejś naklejki. Mam dziurkacz, który dziurkuje gwiazdki. To można w sklepach papierniczych kupić. Gwiazdki lub gotowe gwiazdki, naklejki nakleić. Zamalowujemy farbą. Jak jeszcze farba jest mokra, odklejamy gwiazdki, naklejki, no i zostają dziurki. Można tak każdy wzorek zrobić. Można się pobawić w szablony. Nie tylko farbą tablicową, każdą taką emulsją zewnętrzną można popróbować doniczki potraktować, malować. Ja zachęcam do tego, bo to jest zwłaszcza fajna aktywność z dziećmi. W ogóle sadzenie takiej bazylii, przygotowywanie doniczek, czy w ogóle ziół. Taka uprawa parapetowa to jest świetne rozwiązanie właśnie na taką aktywność ekologiczną, aktywność zieloną z dziećmi, bo to są zajęcia na takim poziomie, które dziecko już w wieku kilku lat może wykonać, a nawet moja trzyletnia córka absolutnie asystuje mi w takich czynnościach i to już nie jest dla niej problem, tylko wielka atrakcja. Dziękuję za uwagę.